A to, przepraszam, a to lampka, ta, ta lampka wina czerwonego w ciąży, wiesz, żeby krążenie i tak dalej dla zdrowotności, to nie? Mówimy o F A S, czyli o, o czym? Fetal Alcohol Syndrome, ale tak po ludzku to...
To alkoholowy zespół płodowy, czyli uszkodzenie dzieci urodzonych z mamy nadużywających alkoholu, nie tylko nadużywających, ale testujących, próbujących, no, które niestety swoją postawą, zachowaniem, chęcią rozrywki i nieświadomości przyczyniły się do tego, że dziecko, które się urodzi lub już urodziło, niestety będzie się borykało z ciężkimi y, obciążeniami. Nie,
A to jak, jak to jest? A to, przepraszam, a to lampka, ta, ta lampka wina czerwonego w ciąży, wiesz, żeby krążenie i tak dalej dla zdrowotności, to nie?
nie, to już nie, to już od dłuższego czasu nie. Bądźmy tacy realni, czyli stawiamy lampkę wina na stole, tu i teraz i w tym momencie. Pomijając wagę, gdzie ja jestem cięższa, ty jesteś szczuplejszy, ale ja jestem kobietą, a ty jesteś mężczyzną. I gdybym ja była w ciąży, to mi przez łożysko przejdzie o czterdzieści pięć procent alkoholu więcej niż tobie, jako mężczyźnie.
Mhm. Mhm.
Czyli inaczej się to rozkłada w żyłach, inaczej filtruje twoja wątroba, inaczej moja.
No tak, tobie zostaje. Mhm.
Mi zostaje więcej, a jeśli ja jestem w ciąży, to o tego alkoholu przechodzi przez łożysko, przez pępowinę do dziecka i niestety im dziecko młodsze, im trwa organogeneza, czyli tworzenie narządów wewnętrznych takiego malutkiego naszego dzieciaczka, tym większy alkohol czyni szkody.